Cześć widzowie, dzisiaj przetestujemy sobie Achtungi TP7 New od Tomaszka. NEC 1,2 gramy, kategoria F2, 6 sztuk w środku. Tak oto wyglądają, więc otworzymy sobie. O, widzimy jakieś inne opakowanie. Od razu mówię, że paczka petard była zakupywana u handlarza ulicznego. O, tak oto ona wygląda. Match Cracker 6 sztuk TP7 od Tomaszka. Widzimy, tu jest napisane CE, a tutaj mamy napisane MWP. Więc zobaczymy, jak one strzelają. Więc sprawdzimy sobie, jak one wyglądają. O, petardki na siarkę, 6 sztuk w środku, z fajną grafiką, czaszki. No i zobaczymy, jak strzelają. No więc odpalamy pierwszą petardkę. No, petardka ma dużą moc. Więc odpalimy sobie teraz w trawie. A tak oto wygląda miejsce. Więc lecimy w trawie. Położę ją tutaj. Tak więc widzimy, małą dziurkę zrobiło. Teraz włożymy sobie petardę w piasek. Tutaj można. A nie, tu jednak nie włożymy. Tu jest korzeń. To idziemy tutaj. Więc włożymy tutaj. Tak więc petardki, jak na swoją gramaturę, dają radę. Nawet jest ten fajny zapach siarki. No. I więc to oceniamy te petardki tak na 7 na 10 albo 5. No i ogólnie cała paczka kosztowała 5 zł. Więc trzymajcie się, na razie.